Moja córka jest w ciąży i jej teściowa zamówiła mszę świętą w jej intencji, intencji dziecka, które się ma narodzić. Córka mieszka w Szwajcarii, tam pójdą do kościoła, będą się tam modlić, a my przyszliśmy tutaj. Jestem szczęśliwa, że tu jestem. Że myślałam sobie tak, Boże, jednak mam kawał drogi tutaj, czy ja dojadę, czy ja to wytrzymam, czy tego wytrzymałam. Jestem bardzo szczęśliwa i jeszcze moja córka powiedziała, że jej dziewczynka będzie miała na imię Klara. No więc błogosławiona Klara będzie się opiekowała jej córeczką. Będziemy się naprawdę szczerze modlić. I przykro mi jest bardzo, że warszawiacy nie potrafią zrzucić się, jak to się mówi kolokwialnie, na wyposażenie tego kościoła. To ciągle jest mi w takim samym stanie. Niezbyt dobrze to świadczy o, że się potrafimy, nie wiem, czy mogę tak powiedzieć, popierać Jurka Owsiaka, a i mobilizować się, a nie potrafimy tutaj. Że najwyżej pan to skreśli. <laughs>